Cześć, chcę Ci dzisiaj pokazać ćwiczenie, które jest bardzo dobrym ćwiczeniem dla splotu słonecznego i tego wszystkiego, co się tutaj dzieje. Właściwie będzie to taka praktyka łączona na zasadzie tego, że zrobimy jeszcze inne ćwiczenia wcześniej, aby się rozgrzać i aby to ćwiczenie dużo lepiej działało. Więc jeśli jesteś gotowy, jeśli czujesz, że są tu jakieś napięcia, jeśli czujesz, że potrzebujesz popracować z tą czakrą, to to jest filmik dla Ciebie. Pierwszą rzeczą będzie oddech ognia. To jest taki oddech, w którym widzisz, brzuch za każdym razem na wydechu idzie do środka. Możesz robić to z mudrą, Gyan Mudra, bądź jakakolwiek inna, która czujesz, że będzie Cię tu wspierać. Jest to ułożenie dłoni po prostu, które będzie Cię koncentrować w trakcie tej praktyki. I kontynuujesz przez pół minutki na ten moment. Oczy zamknięte, zwrócone na punkt między brwiami i kontynuujemy. Głęboki wdech. Zatrzymaj, zacznij mulban, czyli zwieracze, brzuch do środka, do góry podciągnij. Zaobserwuj energię, jak płynie przez górę kręgosłupa. Od samego dołu do góry. Wydech, rozluźnij. I przechodzimy sobie już do tej medytacji. Zobacz sobie, kciuki do środka. Har, har, har. Tak jakbyś coś rozrywał i dźwięk mantra har. Mantra har. Taki ostry dźwięk har. Na każdym razie har, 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 har. Kontynuuj, kontynuuj. Pracuj sobie z tą mantrą i zauważaj teraz, jak ten ostry dźwięk powoduje różnego rodzaju być może kształty, być może wrażenia, które też są ostre na poziomie takiego twojego umysłu, jak twój umysł łączy się teraz z tymi wrażeniami, tak? Zauważ, że mogą powstawać tego rodzaju kształty. I skup się na nich, zauważ je po prostu w sobie. I skupiaj się na splocie, oczy są na trzecim oku i kontynuuj, kontynuuj.
Har, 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 har. Zauważ też, że jak uderzasz językiem na podniebienie, to ten dźwięk jest na tyle ostry, że pobudza przysadkę. Możesz to poczuć w mózgu, jak wytwarza się taki rodzaj pewnego rodzaju nurtu, który pobudza cały czas twój mózg. Jeszcze chwilka i weź teraz głęboki wdech i zatrzymaj. Wciągnij brzuch do środka, zaciśnij mulband i trzymaj na wdechu. I wydech. Rozluźnij i zaobserwuj.